Witajcie w Lütgendortmund. Samo życie, krajobraz miasta i odgłosy z dali nadchodzącego jarmarku śliwkowego, tak zwanego Pflaumenkirmes. Nigdy jego fanem nie byłem, jako że miałem przyjemność wątpliwą, a zaszczyt podobno spotkać kilku dobrze podchmienionych pacjentów, którzy imitując wszelkie języki tego świata starali się mnie przekonać, że na tym polega pełnia szczęścia. Jak dla mnie tegoroczne plany szły raczej w kierunku Gamescom w Kolonii. I swoimi, powiedzmy, skoordynowanymi akcjami udało wam się te moje plany w tym roku skutecznie pokrzyżować. To już nie chodzi o te kilkadziesiąt euro za bilet w środę, powiedzmy sobie prawie 3 razy droższy niż normalnie, ale o sam fakt, że ktoś się ośmiela decydować za mnie. Że ktoś uważa, że to czy tamto jest dla mnie lepsze albo bardziej potrzebne, bo on gdzieś coś położył i zapieprzył i dlatego ktoś inny ma za niego odkręcać. Słuchajcie, są proste zasady. Jeżeli na przykład nie umiecie budować domu, wynajmujecie firmę. Jeżeli nie znacie się na prawie, wynajmujecie adwokata. Jeżeli nie macie pojęcia o naprawie samochodu, jedziecie do fachowego serwisu i są ludzie, którzy znają się na wszystkim. W związku z powyższym ja się osobiście nie dam przekonać, że trzeba chlać piwsko na jakimś lokalnym festynie śliwkowym, tylko dlatego, że od roku to co rok ludzie to robią, a poza tym narzucanie komuś jego hobby i wizji życia to jest taka historia, jak dla mnie, bardzo, bardzo wątpliwa. Niemniej jednak dokonaliście tego pierwszego kroku. Wiem, gdzie nasze drogi się rozchodzą i oczywiście to w niczym nie zmienia postaci rzeczy, że ktoś w życiu prywatnym jest taki, a w życiu zawodowym jest inny. Ja nie neguję niczego. Stwierdzam tylko, że osobiście jest mi przykro i jeśli chcielibyście znaleźć drogę do jakiegoś porozumienia i odkręcić to, co tak za bardzo wam nie wyszło, to widzę też pewne możliwości. A mianowicie, ponoć wszystko idzie cofnąć. Oczywiście, że tak. I tutaj mamy cztery drogi, czyli pierwsza, tradycyjna, trzeba się zwrócić do Watykanu, niech cofną czas. Druga z tym samym tematem, możemy się zwrócić do CERN-u. Tam też chłopcy bardzo mocno przędą i znają się na temacie. Trzecią osobistością, która jednoznacznie wypowiedziała się na ten temat, jest wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, pan J.D. Vance, który stwierdził przed kamerami, że ludzkość od dawna osiągnęła etap, w którym jest w stanie manipulować czasem i przestrzenią. A czwartą możliwością skorzystać z pomocy braci galaktycznych, którzy już ponoć od bardzo, bardzo dawna opanowali tą sztukę. No dobrze, jeżeli z tym czasem nie wszyscy lubią, to można też przecież zrobić Gamescom chwila, moment później. Jest to tylko kwestia drobnych oraz odpowiednich układów politycznych z możnymi tego świata. Czyli macie pełny wybór i z przyjemnością powitam jedną z tych wersji Jako, powiedzmy, no, jakieś zadośćuczynienie za mało ciekawe pomysły, które podjęliście w moim imieniu, za mnie, ale nie tak dokładnie w myśl moich wyobrażeń o życiu i świecie. Jeśli was ta myśl pokrzepia, to wam gratuluję, a jeśli nie, to ja no to nic nie mogę. Miłego popołudnia i wieczoru.